Witam, elo, cześć, siemano, wasz czwarty ulubiony youtuber fotograficzny w Polsce. Założenie jest proste. Kupiliście sobie lustrzankę albo kupiliście sobie kamerę, aparat cyfrowy, aparat jakikolwiek. Jakie są podstawowe błędy, które możecie popełnić, a nawet o tym nie będziecie wiedzieć? Zaczynając przygodę z fotografią, nieuniknionym jest popełnienie wielkiej ilości błędów. Najlepiej wiadomo uczyć się na własnych błędach, ponieważ raz popełnicie błąd, przekonacie się na własnej skórze, jak ten błąd jest bolący w efektach finalnych i drugi raz tego błędu nie popełnicie, bo będziecie o nim pamiętać. Ale zawsze możecie wyciągnąć wnioski z błędów, które ja popełniłem w swoim fotograficznym życiu, dzięki czemu unikniecie wielu rozczarowań. A propos błędów, to właśnie zauważyłem na monitorze podglądowym, który mam rozstawiony, że niesamowicie świeci mi się czoło, więc powinienem się przypudrować. Powinienem, ale nie wiem, gdzie jest puder. Złe ustawienie balansu bieli. Wielu, naprawdę wielu fotografów, których znam, używa automatycznego balansu bieli. Dlaczego? Ano dlatego, że w aparatach wyższej klasy ten balans bieli jest naprawdę dobrze skonstruowany. Ale w momencie, w którym podchodzimy do tematu poważnie, bierzemy sobie białą karteczkę. Ja niestety nie mam ze sobą białej kartki papieru, ale za to mam białe krzesło. Więc bierzemy białe krzesło i klikamy balans bieli na dowolnym punkcie tego krzesła, najlepiej oświetlanym punkcie tego krzesła, aby ten balans bieli był wyrównany. Dlaczego ten balans bieli jest taki ważny? Ano dlatego, żeby nasza twarz chociażby w momencie, w którym robimy sobie zdjęcia portretowe albo nagrywamy w studio, żeby nie była ani zbyt zielona, ani zbyt różowa, bo nie będzie to ładnie wyglądać. Wiadomo, można później w postprodukcji na tincie zjechać sobie w jedną stronę, w drugą stronę, dzięki czemu wyrównamy trochę ten poziom, ale najlepiej zarejestrować go już na samym początku w naszym aparacie. Drugim często popełnianym błędem, będąc początkującym fotografem, jest nie zabieranie ze sobą statywu. Tego zdjęcia na pewno bym nie zrobił, gdybym nie miał ze sobą statywu. Dlatego, że mogłem sobie dzięki statywu użyć techniki robienia zdjęć z długim czasem naświetlania oraz z krótkim czasem naświetlania, połączyć te dwa zdjęcia. To było możliwe tylko i wyłącznie dzięki temu, że miałem ze sobą statyw. Często łapałem się na tym, że będąc gdzieś na przykład w nocy na moście, gdzie pode mną był duży ruch uliczny i miałem ze sobą aparat, a nie miałem ze sobą statywu. I gdybym miał wtedy statyw, ustawiłbym sobie aparat na statywie, nastawił długi czas naświetlania, światła by się ładnie rozmazywały. Wiadomo, nie zawsze noszę ze sobą aparat, tym bardziej nie zawsze będę nosił ze sobą statyw, ale w momencie, w którym idzie się na sesję zdjęciową, zawsze powinno się mieć statyw. Na wszelkie ewentualności. I nieważne, czy mówimy tu o fotografii portretowej, czy mówimy o fotografii samochodowej. Proszę, prosty przykład z fotografii samochodowej.
Wszędzie statyw znajdzie swoje zastosowanie. Rawy czy JPEGi? Odwieczne pytanie. Oczywiście, że rawy. A dlaczego rawy? Bo rawy są to pliki, które mają więcej danych informacji, są to pliki nieskompresowane. W aparatach, które mają 42 megapiksele, potrafi jedno zdjęcie ważyć 90 megabajtów, gdzie JPEG, czyli skompresowany plik, waży 15 megabajtów. Różnica jest kolosalna, ale w momencie, w którym wrzucamy zdjęcie w postprodukcję, to nieskompresowany plik. Możemy manipulować nim jak chcemy, możemy używać cały zakres informacji, który został zarejestrowany na aparacie. W momencie, w którym jest to JPEG, zakres wartości jest zwężany kolosalnie, przez co nie wszystkie informacje zostają zachowane. I tak na przykład informacja jak temperatura. Temperatura zostanie przekłamana do tego stopnia, aby zdjęcie było dobre gołym okiem, żeby odzwierciedlało to, co zarejestrował aparat, ale do manipulowania tym zdjęciem, no to raczej to zdjęcie nie będzie się nadawało w takim stopniu jak RAW. Zdjęcia zacząłem robić 6-7 lat temu, ale dopiero w 2016 roku w Akademii Fotografii w Krakowie poznałem coś takiego jak histogram. Histogram to są te strasznie skomplikowanie wyglądające wykresiki pokazujące poziomy. Ale czego poziomy? No to już w zależności od histogramu, który mamy ustawiony, bo może być pokazany poziom tylko i wyłącznie oświetlenia, a może być też pokazany poziom oświetlenia danego koloru. I dlaczego jest to takie istotne? Ano dlatego, że nasze oczy mają tendencję przekłamywania obrazu. Patrząc się przez wizjer, patrząc się w monitor, wydaje nam się, że zdjęcie jest dobre, nie jest przepalone, jest bardzo dobrze doświetlone, ale na przykład na histogramie pokazane są wartości powyżej 100 albo poniżej 0. Aby wartości te były możliwe do manipulowania nimi w późniejszym procesie postprodukcji, przynajmniej by się przydała 10% wartość naświetlenia i mniejsza niż 90%. W momencie, w którym te poziomy przekraczają 90-93%, niestety, ale ciężko jest jakiekolwiek wartości wyciągnąć później z zakresu tego koloru. Załóżmy, świecąc tak światłem, zakładam, że na histogramie skala mojej twarzy jest na pewno ponad poziomem 100. I chociażbym nie wiadomo jak się postarał wyciągnąć jakiekolwiek kolory z mojej twarzy, nie będzie to możliwe przez to, że moja twarz jest po prostu biała. A biel to nie kolor. Biel i czerń to nie kolor, tak w ogóle. Tak więc jak ustaliliśmy sobie, że biel i czerń to nie kolor, to w takim razie logiczne jest, że z czegoś, co nie jest kolorem, nie wyciągniemy żadnego koloru. W takim razie jak ustawić sobie właściwe wartości na aparacie, żeby nasz histogram był zachowany poniżej poziomem tych 90, 95 oraz wyższy od 5 czy tam 10. I w tym momencie możecie wrócić sobie pamięcią do mojego materiału, który już nagrywałem, albo kliknąć w tę kartę do materiału o trójkącie ekspozycji. W trójkącie ekspozycji wytłumaczone jest bardzo dokładniej, jak ustawić prawidłowo proporcje obrazu. I wyjaśnione jest, czym jest trójkąt ekspozycji. Jeśli jesteście początkowymi posiadaczami aparatu i wasze zdjęcie było za ciemne, na 100% chcieliście zrobić wszystko, aby było jaśniejsze. Zwiększaliście ISO, zmniejszaliście przysłonę do takiego stopnia, jak to tylko jest możliwe oraz skracaliście czas naświetlania. Najbardziej efektywny okazywał się prawdopodobnie zmniejszający się czas naświetlania, ponieważ zdjęcie było wiele jaśniejsze, bez utraty na przykład na jakości, które powoduje zwiększające się ISO. Więc w czym tkwi haczyk? Ano w tym, że za krótki czas naświetlania powoduje to, że każdy najdrobniejszy ruch kamerą podczas próby uchwycenia zdjęcia powoduje, że zdjęcie jest rozmyte, rozmazane. I tutaj pojawia się case robienia zdjęć techniką długiego czasu naświetlania, czyli coś, o czym już wspominałem. Stawiamy statyw, ustawiamy na statywie aparat i robimy zdjęcie z rozmytymi smugami światła za autami. Ale potrzebny jest statyw, bo ustawiamy sobie wtedy 5-sekundowy timer, zanim włączy nam się migawka, dzięki czemu niwelujemy nawet ten mikrosekundowy ruch aparatem podczas kliknięcia guzika odpalającego migawkę. Także pamiętajcie, pilnujcie swojego czasu naświetlania oraz całego trójkąta ekspozycji. To jest istotne. Oczywiście nie mówię tutaj o takich rzeczach jak na przykład włączacie aparat i nagle wszystko jest ciemne, a aparat działa. Dlaczego wszystko jest ciemne? No bo nie ściągnęliście dekielka z obiektywu. Też się tak zdarzało. Nieraz się tak zdarza. Ale o tym prędzej czy później się dowiecie, bo na przykład model stojący przed wami powie wam: ej byczku, masz coś na obiektywie. Również przed wyjściem na sesję zdjęciową pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić, czy zabraliście ze sobą akumulator, czy zabraliście kartę, która akurat była w czytniku kart przy komputerze, bo zgrywaliście zdjęcia z poprzedniej sesji. Pamiętajcie o tym, żeby formatować pliki, ale zanim je sformatujecie, upewnijcie się 3 razy, że są one gdzieś zapisane. I przede wszystkim pamiętajcie, róbcie zdjęcia, bo robiąc zdjęcia będziecie popełniać masę błędów, a popełniając masę błędów będziecie się na nich uczyć, dzięki czemu unikniecie popełnienia tych błędów przy zleceniach komercyjnych lub zleceniach, które są dla Was naprawdę wyjątkowo ważne. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że ten króciutki odcinek Wam się podobał oraz że może do czegoś Wam się to przyda. Używajcie histogramu, jest super. I nie przepalajcie sobie twarzy, to nie jest super.
Dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko. A mówił do Was Szymon Wiktor.
Na razie, cześć pompa, mamy to.